Czy kiedykolwiek martwiłeś się, że oszuści codziennie znajdują nowe sposoby na oszukiwanie seniorów? W miarę jak się starzejemy, świat nie staje się życzliwszy. I chociaż technologia dała nam wiele udogodnień, otworzyła także drzwi dla przestępców, którzy wiedzą, jak atakować seniorów, gdy są najbardziej bezbronni. To, co kiedyś wydawało się bezpieczne, nagle może stać się pułapką, a często to właśnie najbardziej ufni i dobroduszni z nas padają ofiarami. Dlatego bycie poinformowanym to nie tylko mądrość, to konieczność ochrony Twoich ciężko zarobionych oszczędności, spokoju ducha i niezależności. W tym filmie ujawniamy pięć nowych popularnych oszustw, które szybko rozprzestrzeniają się wśród seniorów. Każde z nich zostało zaprojektowane tak, aby wyglądać przekonująco na powierzchni, ale za tym kryje się schemat, który może wyrządzić prawdziwą szkodę, jeśli go nie rozpoznasz. Od fałszywych głosów w telefonie po internetowe schematy, które wydają się legalne, te oszustwa są bardziej wyrafinowane niż kiedykolwiek wcześniej i celują w starszych dorosłych w coraz większej liczbie. Zostań ze mną do samego końca, ponieważ ostatnie oszustwo, które omówimy, może być najbardziej zaskakujące ze wszystkich, a jego zrozumienie może uratować ciebie lub kogoś, kogo kochasz, przed poważnymi stratami finansowymi. Zanim skończysz oglądać ten film, nie tylko będziesz wiedział, jak rozpoznać te oszustwa, ale poczujesz się silniejszy i bardziej pewny w kwestii ochrony siebie w dzisiejszym świecie. Teraz zaczynamy. Numer jeden. Oszustwo wsparcia technicznego. Jednym z najszybciej rosnących oszustw dziś jest tak zwane oszustwo wsparcia technicznego, które żeruje na seniorach, którzy mogą nie czuć się tak komfortowo z technologią jak młodsze pokolenie. Często zaczyna się od telefonu lub nagłego pop-upu na ekranie komputera ostrzegającego, że coś jest nie tak. Wiadomość może mówić, że twój komputer jest zainfekowany wirusem, że twoje konto bankowe zostało skompromitowane lub że twoje urządzenie zaraz się wyłączy, chyba że natychmiast podejmiesz działania. Pilność to haczyk, ponieważ kiedy czujemy się zaniepokojeni, jesteśmy bardziej skłonni słuchać kogokolwiek, kto wydaje się mieć rozwiązanie. Osoba po drugiej stronie linii zwykle brzmi profesjonalnie, spokojnie i pomocnie, co sprawia, że łatwo uwierzyć, że jest legalna. Mogą twierdzić, że dzwonią z znanej firmy jak Microsoft czy Apple i przeprowadzą cię przez to, co wydaje się być prawdziwym procesem naprawy problemu. Często proszą o przyznanie im zdalnego dostępu do komputera, aby mogli rozwiązać problem. Gdy już są w środku, mogą zobaczyć wszystko na twoim urządzeniu, e-maile, zapisane hasła, konta bankowe i stamtąd szkoda może być nieskończona. Niektórzy oszuści idą o krok dalej, pobierając opłaty za fałszywe usługi. Mogą poprosić o zapłacenie małej opłaty serwisowej za naprawę, często żądając kart podarunkowych lub przekazów pieniężnych jako płatności. Te są niemożliwe do wyśledzenia, co sprawia, że niemożliwe jest odzyskanie pieniędzy. To, co początkowo wydaje się małą kwotą, może przerodzić się w setki, a nawet tysiące dolarów, gdy będą dalej wymyślać nowe problemy do naprawy. Okrutną częścią jest to, że wielu seniorów zdaje sobie sprawę, że zostali oszukani dopiero długo po tym, jak pieniądze zniknęły.
Pozwól, że podam ci przykład. Mężczyzna o imieniu Harold, siedemdziesiątośmioletni, otrzymał pop-up na swoim laptopie podczas przeglądania wiadomości. Wiadomość mówiła, że jego konto bankowe zostało zhakowane i nalegała, aby natychmiast zadzwonił pod numer. Gdy zadzwonił, mężczyzna podający się za technika przekonał Harolda do pobrania programu, który dał zdalny dostęp. W ciągu kilku minut oszust był w jego komputerze, przesuwając pliki, udając, że naprawia problem. Haroldowi powiedziano następnie, że musi zapłacić dwieście dolarów, aby zabezpieczyć swoje konto. I ponieważ brzmiało to rozsądnie i pilnie, zrobił to bez wahania. Tydzień później Harold odkrył, że znacznie więcej niż dwieście dolarów zostało pobrane z jego konta bankowego. Lekcją tutaj jest nie czuć się zawstydzonym, jeśli coś takiego ci się przydarzy. Ci oszuści to profesjonaliści w zakresie oszustwa i nawet najbardziej ostrożne osoby mogą zostać złapane z zaskoczenia. Ważne jest nauczenie się sygnałów ostrzegawczych. Jeśli ktoś dzwoni do ciebie z niebieska, twierdząc, że twój komputer jest w niebezpieczeństwie, lub jeśli pojawi się pop-up nalegający, abyś natychmiast zadzwonił pod numer, zatrzymaj się i pomyśl. Prawdziwe firmy tak nie działają. Nie dzwonią do ciebie bez powodu. I nigdy nie żądają natychmiastowej płatności kartami podarunkowymi lub przekazami pieniężnymi. Seniorzy, którzy są świadomi tego oszustwa, mogą nie tylko chronić siebie, ale także ostrzegać innych. Otwarte mówienie o tych doświadczeniach może zabrać wstyd i zastąpić go wzmocnieniem. Każda opowiedziana historia to szansa na uratowanie kogoś innego przed wpadnięciem w tę samą pułapkę. Pozostając czujnym i kwestionując nieoczekiwane, chronisz swoje finanse, swoją tożsamość i swój spokój ducha. Numer drugi. Oszustwo Medicare i ubezpieczenia zdrowotnego. Inne oszustwo, które szybko rozprzestrzenia się wśród seniorów, dotyczy Medicare i ubezpieczenia zdrowotnego. Często zaczyna się od telefonu od kogoś podającego się za przedstawiciela Medicare, Social Security lub dostawcy planu zdrowotnego. Dzwoniący może używać oficjalnie brzmiącego języka, czasami nawet cytując twój numer Medicare lub część twoich danych osobowych, które uzyskali gdzie indziej. Mogą powiedzieć, że kwalifikujesz się do nowych świadczeń, bezpłatnego sprzętu medycznego lub zniżek na leki. Cel jest zawsze ten sam: oszukać cię, abyś podzielił się wrażliwymi informacjami lub zgodził na usługi, które będą cię drogo kosztować. Ci oszuści wiedzą, że opieka zdrowotna to główny problem dla seniorów i używają tego do stworzenia fałszywego poczucia zaufania. Mogą ci powiedzieć, że kwalifikujesz się do bezpłatnego badania zdrowia lub że musisz potwierdzić swoje dane Medicare, aby utrzymać aktywne ubezpieczenie. Przekaz jest zaprojektowany tak, aby brzmiał pilnie, jakbyś ryzykował utratę świadczeń, jeśli nie będziesz współpracować od razu. Dla kogoś, kto zależy od Medicare, to poczucie strachu może przesłonić ostrożność. To okrutny trik, który gra na naszych najgłębszych obawach dotyczących zdrowia i bezpieczeństwa. Weź na przykład historię Margaret, osiemdziesięciojednoletniej wdowy. Otrzymała telefon od kogoś podającego się za przedstawiciela Medicare, mówiącego, że kwalifikuje się do nowego monitora cukrzycy za darmo.
Wszystko, co musiała zrobić, to potwierdzić swój numer Medicare i datę urodzenia. Margaret, chcąc skorzystać z tego, co brzmiało jak pomocna oferta, podała informację. Tydzień później zaczęły przyjeżdżać do jej domu pudła z niepotrzebnym sprzętem medycznym. Wkrótce potem jej konto Medicare pokazało tysiące dolarów w roszczeniach za przedmioty, których nigdy nie zamawiała ani nie używała. Zanim zdała sobie sprawę z tego, co się stało, szkoda była już wyrządzona. Powodem, dla którego to oszustwo działa tak skutecznie, jest to, że seniorzy są przyzwyczajeni do szanowania władzy, szczególnie jeśli chodzi o programy rządowe. Gdy ktoś twierdzi, że dzwoni z urzędowej agencji, naturalne jest słuchanie. Oszuści polegają również na tym, że wielu starszych dorosłych zarządza wieloma lekami lub stanami zdrowotnymi, co sprawia, że obietnica bezpłatnej lub zniżkowej opieki jest szczególnie kusząca. Język, którego używają, jest starannie zaprojektowany, aby obniżyć twoją czujność i sprawić, że będziesz działać bez kwestionowania. Prawda jest taka, że Medicare nigdy nie zadzwoni do ciebie niespodziewanie, aby poprosić o dane osobowe. Nie będą naciskać na ciebie, abyś podał szczegóły przez telefon i z pewnością nie będą grozić twoim ubezpieczeniem, jeśli nie odpowiesz. Jeśli otrzymasz taki telefon, najbezpieczniejszą odpowiedzią jest natychmiastowe rozłączenie się. Jeśli martwisz się o swoje świadczenia, użyj oficjalnego numeru Medicare wydrukowanego na twojej karcie, aby to zweryfikować. Ufaj informacjom kontaktowym, które już masz, a nie tym, które podaje nieznajomy przez telefon. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam zapisać się i włączyć dzwonek, abyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrej treści, która informuje i inspiruje Cię. Teraz idźmy dalej. Numer trzeci. Oszustwo zakupów online i dostaw. W dzisiejszym świecie zakupy online stały się wygodą, którą wielu seniorów pokochało, szczególnie gdy mobilność staje się ograniczona lub gdy łatwiej jest zamówić z domu niż wychodzić. Ale z tą wygodą przychodzi nowa fala oszustw, które szybko się rozprzestrzeniają. Te schematy często przybierają formę fałszywych stron internetowych, mylących reklam lub fałszywych powiadomień o dostawie wysyłanych przez e-mail lub S M S. Wyglądają przekonująco na powierzchni, ale są zaprojektowane do kradzieży pieniędzy, danych osobowych lub obu. Oszustwo może zacząć się na wiele sposobów. Być może widzisz reklamę przedmiotu, którego chciałeś, oferowanego w cenie, która wydaje się prawie zbyt dobra, aby była prawdziwa. Klikasz link, a strona internetowa wygląda profesjonalnie, kompletna ze zdjęciami, recenzjami klientów, a nawet bezpiecznie wyglądającą stroną kasy. Ale gdy złożysz zamówienie, produkt nigdy nie przyjeżdża. Co gorsza, oszuści mają teraz numer twojej karty kredytowej i adres rozliczeniowy. W innych przypadkach możesz otrzymać wiadomość tekstową lub e-mail mówiący, że dostawa paczki nie powiodła się i nalegający, abyś kliknął link, aby ponownie zaplanować. Ten link często prowadzi do strony zaprojektowanej do przechwycenia Twoich danych osobowych lub zainfekowania urządzenia szkodliwym oprogramowaniem.
Rozważmy historię Roberta, siedemdziesięciodwuletniego emeryta, który lubi ogrodnictwo. Natknął się na stronę internetową oferującą wysokiej jakości narzędzia ogrodnicze w połowie zwykłej ceny. Strona była pełna atrakcyjnych zdjęć i świetnych recenzji. Więc Robert zdecydował się złożyć zamówienie. Mijały tygodnie i nic nie przyszło. Gdy próbował skontaktować się z obsługą klienta, numer telefonu nie działał, a e-mail odbił się z powrotem. Do tego czasu oszuści nie tylko wzięli jego płatność, ale także próbowali dokonać dodatkowych obciążeń na jego karcie kredytowej. Była to bolesna lekcja, że nawet pozornie proste zakupy mogą nieść ryzyko. Oszustwa dostaw są równie niebezpieczne. Powszechnym trikiem jest wysyłanie wiadomości, które wyglądają, jakby pochodziły od popularnych firm kurierskich. Mogą powiedzieć coś w stylu: Twoja paczka nie mogła zostać dostarczona. Kliknij tutaj, aby potwierdzić swój adres. Dla seniorów, którzy mogą oczekiwać dostawy od wnuka lub apteki, ta wiadomość może wydawać się pilna i wiarygodna. Ale kliknięcie linku może otworzyć drzwi do kradzieży tożsamości lub oszustwa. Emocjonalnym ciągnięciem w tych oszustwach jest poczucie oczekiwania. Gdy czekasz na paczkę, pomysł, że może być opóźniona lub zgubiona, może wywołać natychmiastowe działanie. Oszuści liczą na tę reakcję, naciskając na ciebie, abyś kliknął, zanim zatrzymasz się, by pomyśleć. A gdy już mają twoje informacje, szkoda może się szybko rozprzestrzenić. Najlepszą obroną jest pamiętanie, że bezpieczeństwo online nie różni się od bycia ostrożnym przy swoich drzwiach wejściowych. Tak jak nie dałbyś swojego portfela nieznajomemu, który niespodziewanie zapuka, nie powinieneś przekazywać swoich danych stronie internetowej lub wiadomości, której nie ufasz w pełni. Pozostając czujnym i dwukrotnie sprawdzając przed działaniem, możesz bezpiecznie robić zakupy online i cieszyć się wygodą bez ryzyka. Numer czwarty. Oszustwo romantyczne i towarzyskie. Wśród najbardziej rozdzierających serce oszustw, z którymi seniorzy spotykają się dziś, są te zbudowane wokół romansu i towarzystwa. Te oszustwa celują w naturalną ludzką potrzebę połączenia i często się udają, ponieważ samotność może być tak potężną siłą w późniejszych latach. Schemat zwykle zaczyna się od wiadomości na stronie mediów społecznościowych, platformie randkowej online, a nawet przez e-mail. Oszust przedstawia się jako ciepły, uważny towarzysz, często twierdząc, że dzieli podobne zainteresowania lub doświadczenia życiowe. Na początku rozmowy wydają się szczere, pełne miłych słów i chęci słuchania. Czasem buduje się zaufanie i wtedy zaczynają się prośby o pieniądze. To, co czyni to oszustwo szczególnie niebezpiecznym, to fakt, że rozwija się powoli. W przeciwieństwie do oszustw wsparcia technicznego czy dostaw, które uderzają szybko, oszustwa romantyczne mogą trwać tygodnie lub miesiące, zanim zostaną złożone jakiekolwiek prośby.
Oszust może powiedzieć, że podróżuje za granicę, pracuje nad projektem daleko od domu lub radzi sobie z osobistą sytuacją kryzysową. Ich historie są skonstruowane tak, aby dotknąć serca, a ponieważ już zainwestowali czas w budowanie relacji, ofiara czuje się bardziej skłonna do pomocy. Wielu seniorów wysyła pieniądze nie raz, ale wielokrotnie, przekonanych, że wspierają kogoś, kto naprawdę się o nich troszczy. Weź przykład Eleanor, siedemdziesięcioczteroletniej wdowy. Dołączyła do strony społecznościowej, aby pozostać w kontakcie z przyjaciółmi i rodziną, ale wkrótce skontaktował się z nią mężczyzna podający się za emerytowanego oficera wojskowego. Był uważny, czarujący i wydawał się rozumieć jej samotność. Po kilku tygodniach ciepłych wymian opowiedział historię o tym, że utknął za granicą bez dostępu do swojego konta bankowego. Czując współczucie i wierząc w więź, którą ukształtowali, Eleanor przesłała mu pieniądze. Gdy to zrobiła, prośby stały się większe i bardziej pilne. Zanim zdała sobie sprawę, że to oszustwo, tysiące dolarów zniknęły, a ból emocjonalny był równie dotkliwy jak strata finansowa. Okrucieństwo tego oszustwa polega na tym, że nie tylko okrada seniorów z pieniędzy, ale także z zaufania. Po takim doświadczeniu wielu ofiar ma trudności z ponownym otwarciem serc nawet na szczere osoby, które chcą się o nich troszczyć. Wstyd i zawstydzenie mogą być przytłaczające, powodując, że utrzymują sytuację w tajemnicy przed rodziną i przyjaciółmi, dopóki nie będzie za późno. Jak możesz się chronić? Pierwszym krokiem jest rozpoznanie sygnałów ostrzegawczych. Bądź ostrożny, jeśli ktoś, kogo nigdy nie spotkałeś osobiście, zbyt szybko wyznaje silne uczucia. Zwróć uwagę na wymówki, które uniemożliwiają im spotkanie twarzą w twarz i bądź sceptyczny wobec jakichkolwiek próśb o pieniądze bez względu na to, jak pilny brzmi powód. Prawdziwy przyjaciel lub partner nie będzie wywierać na ciebie presji finansowej, szczególnie na początku relacji. Świadomość może przekształcić słabość w siłę. Wiedząc, jak działają oszustwa romantyczne, nadal możesz cieszyć się korzyściami pozostawania społecznie połączonym bez padania ofiarą. A gdy dzielisz się tym, czego się nauczysz, pomagasz także chronić innych. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam zapisać się i włączyć dzwonek, abyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrej treści, która informuje i inspiruje Cię. Teraz idźmy dalej. Numer piąty. Oszustwo inwestycyjne i nagrodowe. Być może jeden z najstarszych tricków w książce, ale wciąż jeden z najbardziej skutecznych przeciwko seniorom, to oszustwo inwestycyjne i nagrodowe. Ten schemat przychodzi w wielu przebraniach, ale jego serce jest zawsze takie samo.
Oszuści obiecują ci coś wielkiego, gwarantowane zyski, ogromne wygrane lub zmieniające życie zwroty, jeśli tylko szybko działasz i wyślesz pieniądze. Seniorzy są szczególnie atakowani, ponieważ wielu szuka bezpiecznych inwestycji na emeryturę lub ma nadzieję zostawić coś dla swoich rodzin. Te pragnienia są szlachetne, ale oszuści przekręcają je w możliwości eksploatacji. Strona inwestycyjna oszustwa często zaczyna się od telefonu, e-maila, a nawet reklamy online twierdzącej, że nowa możliwość ma wystartować. Może to być akcja, której nie można przegapić, kawałek ziemi za granicą lub specjalna obligacja, która rzekomo przewyższa rynek. Język jest zawsze pilny, mówiąc ci, że musisz działać od razu albo przegapisz. Chcą twoich pieniędzy wysłanych bezpośrednio do ich kieszeni, bez zamiaru dotrzymania jakiejkolwiek obietnicy. Gdy pieniądze znikną, oni też, zostawiając cię z pustymi rękami i ciężkim sercem. Wersja nagrodowa jest równie powszechna. Możesz otrzymać list lub telefon mówiący, że wygrałeś loterię, konkurs lub pakiet wakacyjny. Na początku wydaje się to ekscytujące. Kto nie lubi pomysłu wygrania czegoś? Ale potem przychodzi haczyk. Zanim będziesz mógł odebrać swoją nagrodę, musisz zapłacić podatki, opłaty za przetwarzanie lub koszty wysyłki. To jest czerwona flaga. Prawdziwe loterie i konkursy nigdy nie wymagają od zwycięzców płacenia z góry, aby odebrać swoją nagrodę. Ale w momencie podekscytowania wielu seniorów wyciąga swoje książeczki czekowe lub podaje numery kart kredytowych tylko po to, aby później odkryć, że nagroda nigdy nie istniała. Rozważ historię Franka, sześćdziesięciodziewięcioletniego dziadka, który lubił grać od czasu do czasu w zdrapki. Pewnego popołudnia otrzymał telefon gratulujący mu wygranej w zagranicznej loterii. Dzwoniący brzmiał oficjalnie, nawet podając numer odznaki i oferując wysłanie dokumentów potwierdzających. Wszystko, co Frank musiał zrobić, to przelać trzy tysiące dolarów na pokrycie podatków międzynarodowych. Wierząc, że to może być jego szczęśliwy traf, Frank zastosował się. Obiecane wygrane nigdy nie przyszły, a pieniądze zniknęły na dobre. To nie była tylko strata finansowa, która bolała. To było poczucie zdrady, uświadomienie sobie, że jego nadzieja została użyta przeciwko niemu. Te oszustwa odnoszą sukces, ponieważ manipulują dwiema potężnymi emocjami, nadzieją i strachem. Nadzieją, że możesz w końcu mieć przełom finansowy i strachem, że stracisz możliwość, jeśli nie będziesz działać od razu. Oszuści tworzą sztuczne terminy i presję, nalegając, abyś nie konsultował się z rodziną czy przyjaciółmi. Mogą powiedzieć, nie mów nikomu, dopóki nie będzie oficjalne, lub stracisz tę ofertę, jeśli nie działasz w ciągu godzin. Ta izolacja jest zamierzona, ponieważ gdy zatrzymujesz się, aby omówić to z kimś, komu ufasz, oszustwo szybko się rozpada. Prawda jest taka, że legalne inwestycje niosą ryzyko i nikt nie może zagwarantować nadmiernych zwrotów bez ryzyka, a prawdziwe nagrody nigdy nie wymagają płacenia z góry. Jeśli ktoś wywiera na ciebie presję obietnicami, które brzmią zbyt dobrze, aby były prawdziwe, to prawie na pewno oszustwo. Zawsze sprawdź z zaufanym doradcą, członkiem rodziny lub instytucją finansową przed wysłaniem pieniędzy.
Zwolnij. Cofnij się i pamiętaj, że pilność to narzędzie oszustów, a nie uczciwych możliwości. Rozpoznając te taktyki, chronisz więcej niż tylko swój portfel. Chronisz swoją godność, swój spokój ducha i swoją przyszłą ochronę. Dzielenie się tą wiedzą z przyjaciółmi i grupami społecznościowymi może zrobić prawdziwą różnicę, ponieważ świadomość jest często najsilniejszą obroną. Końcowe przemyślenia. Gdy zamykamy ten film, chcę, abyś poświęcił chwilę na zastanowienie się nad pięcioma oszustwami, które właśnie wspólnie odkryliśmy. Każde z nich, czy to wsparcie techniczne, ubezpieczenie zdrowotne, zakupy online, romans czy inwestycje, pokazuje, jak kreatywni i bezwzględni mogą być przestępcy, gdy atakują seniorów. Ale co ważniejsze, każde z nich również ujawnia, jak potężna może być wiedza, jeśli chodzi o ochronę siebie. Świadomość to tarcza, która utrzymuje twoje pieniądze, twoją tożsamość i twój spokój ducha w bezpieczeństwie przed tymi, którzy próbują wykorzystać zaufanie i dobrą wolę. To naturalne czuć się niespokojnym, gdy zdajesz sobie sprawę, jak rozpowszechnione stały się te oszustwa. Ale chcę, abyś zapamiętał coś istotnego. Bycie ostrożnym nie oznacza życia w strachu. Oznacza życie z siłą, mądrością i pewnością siebie. Za każdym razem, gdy zatrzymujesz się przed kliknięciem linku, kwestionujesz dzwoniącego, który wywiera na ciebie presję, lub sprawdzasz z zaufanym przyjacielem przed podjęciem decyzji, udowadniasz, że jesteś silniejszy niż oszust, który próbował cię oszukać. Prawda jest taka, że oszustwa będą nadal ewoluować, ale też będzie twoja zdolność do przejrzenia ich na wylot. Z każdym kawałkiem informacji, którą zdobywasz, stajesz się mniej celem, a bardziej ochroniarzem dla siebie i swojej społeczności. Trzymaj się tej prawdy, ponieważ oznacza, że jesteś daleki od bezsilności. Jesteś wyposażony, zdolny i odporny, a to coś, czego żaden oszust nie może ci odebrać. Dziękuję za dołączenie do nas dziś. Chcielibyśmy cię usłyszeć. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dziś nauczyłeś i jak planujesz jej użyć w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi dzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub, zapisz się i podziel się. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrej treści, która informuje i inspiruje Cię. Dziękuję za oglądanie i nie możemy się doczekać zobaczenia Cię w następnym filmie.